Tak, dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Widzi pan, ja w sprawie życzenia. Zasadniczo trzech życzeń.
Rozumiem, słucham.
Kiedyś sam wszystkie zachcianki spełniałem, ale mocy mi zbrakło. Więc może panowie mogliby pomóc jakoś?
Naturalnie.
Pierwsza rzecz następująca. Dywan latający.
Latający? Dywanu nie mamy, ale deskorolkę? Latająca.
Śmiga jak szalona. I pocztę kurierem wyślemy, to jeszcze wieczorem będzie.
Niechaj i tak się stanie. Drugie życzenie. Suknia dla mej królewny. Perłowa.
Z tymi perłami może nie być tak łatwo, ale...
Może być.
To paczką nadamy, na jutro będzie. A trzecie życzenie?
Mądrości.
Proszę.
Odpowiedzi na wszystkie pytania.
Sekunda. Wygląda na to... To życzenie będzie musiało poczekać.
Mhm. W sensie, że dostarczymy ekonomicznie. Pojutrze.
Ekonomicznie?
Tą paczką, którą opłaciliśmy z góry w paczce korzyści.
Doprawdy. Dziwne indywidua.